Po dwie nieraz też biorą. Niektórzy nie biorą, bo mówią, że to niby żydowska gazeta. No, też nieraz się zdarza.
Ile takich gazet pan rozdaje w czwartki, w poniedziałki?
Czwartki? W poniedziałki mam 1000, chyba 1100, nie pamiętam dokładnie, a w czwartki mam 1600.
Czasami dostaję, muszę się przyznać, naprawdę. Poczytam sobie, aczkolwiek, no mówię, nie mam czasu, żeby dokładnie się zagłębiać w to wszystko, ale wszystko pozytywnie. Staram się poświęcać uwagę na jakieś właśnie najnowsze newsy, co się dzieje w polityce, co w naszym mieście. No mam nadzieję, że Państwo sobie się dacie radę. Cały czas dajecie.
Bo jesteście wszędzie, gdzie coś się dzieje.
Biorę dla pani stopki przy szkole, a ona strasznie lubi to czytać.
Właśnie wziął naszą gazetkę. Proszę powiedzieć, z czym się panu ta gazeta kojarzy?
Ze sportem. Zawsze jak biorę Moje Miasto, to zawsze czytam sport.
Czego by pan nam życzył z okazji urodzin?
Życzę dużo szczęścia, dużo czytelników, no i wszystkiego dobrego.
Moje miasto to...
Tak, Moje Miasto.
To nie wiem. Z informacjami.
Czytam najczęściej wszystko, co mnie interesuje. Każdy artykuł, nie ominę.
Proszę pani, bo mam przyjaciela, który oczekuje ode mnie gazety zawsze, a ja się tutaj często siadam, to się już przyzwyczaili, że ja biorę podwójnie, a poza tym ja lubię to czytać i on też to lubi czytać.
Mamy nasze urodziny i proszę powiedzieć, czego by pan nam z okazji tych urodzin życzył?
Proszę pani, przede wszystkim tak dużego zainteresowania jak w tej chwili jest, bo ja biorę dwie i nieraz tak się patrzą na mnie, że dlaczego dwie biorę, bo widzę, że wiele osób nie może skorzystać z waszej gazety. Rozwijajcie się jak na tego i życzę również udanych artykułów i dużego zainteresowania. Wszystkiego dobrego. Na następne 10 lat.
Proszę powiedzieć, czy pani nas czyta?
Czytam.
Co najczęściej? Jakie artykuły?
Wszystko. Wszystko.
Czyli interesuje się pani przede wszystkim naszym miastem?
Tak. Tak, bo mieszkam tutaj od 72 roku.
Proszę powiedzieć w takim razie, od kiedy pani nas czyta?
Jak tylko gazeta powstała.
Ta gazeta bardzo pomogła mi w promocji filmu, który rok temu kręciłem i na pewno się jeszcze do tej gazety zgłoszę, także jest naprawdę... To był amatorski film fabularny Wpatrzona. Rok temu była projekcja i teraz jestem na etapie przygotowywania następnego i bardzo ciekawie piszecie i jest dużo takich aktualnych informacji stąd, więc no, można tylko chwalić.